To jest film dla początkujących gitarzystów. Zobaczycie tu zasady prostego i szybkiego dobierania i szukania akordów w każdej tonacji. Podstawy najprościej wytłumaczyć na klawiaturze fortepianu. To jest dźwięk C i wyżej również, ale o oktawę wyższy. Każdy dźwięk pomiędzy może być podstawą akordu, który możemy grać w tonacji C-dur. Jeżeli jakaś melodia, utwór, aranżacja zaczyna się od akordu C, w naszym przypadku C-dur, to mówi się, że utwór jest właśnie w tej tonacji, w tonacji C-dur. Zauważ jedną rzecz. Jeżeli zagramy akord C-dur, każdy dźwięk zabrzmi tutaj czysto i przyjaźnie. D, E, F, G, A, H. A teraz posłuchaj akord C-dur i zagrany dźwięk As. Słyszymy dysonans. Ten dźwięk po prostu nie pasuje muzycznie do tej tonacji. Podobnie jest z akordami. Zagramy po C-durze akord As-dur. Ten sam efekt. Nie do końca pasuje. Wracamy do klawiatury. Mamy tutaj pomiędzy oktawą, między dwoma dźwiękami C, sześć innych dźwięków. D, E, F, G, A, H. To są także dźwięki gamy C-dur. Te dźwięki mogą być podstawą akordów, jakie możemy zagrać w tonacji C. Posłuchaj. C, C-dur D, C-dur E, C-dur F, C-dur G, C-dur A, C-dur, H-dur. To były tylko akordy durowe, można także molowe. To właśnie na gryfie pokażę, jak szukać akordów w danej tonacji. Zapamiętaj, że podstawą aranżacji są te trzy akordy. C-dur, czyli podstawa, tonika, drugi F-dur i trzeci G-dur.
Ta kombinacja ma swoje nazwy. Pierwszy akord C-dur nazywamy toniką. Drugi F-dur subdominantą. I trzeci G-dur dominantą. Musisz wiedzieć, że z tymi trzema podstawowymi akordami stworzono miliony utworów muzycznych. To jest absolutna podstawa. I teraz jeszcze jedna uwaga. Jeżeli utwór jest grany w tonacji C-dur, to naturalna w pewnym momencie jest zmiana akordu C-dur na C-dur 7. Tak to wygląda i brzmi. I wówczas, grając taki akord z dodaną siódemką, to jest ten dźwięk, dźwięk B, muzycznie całość w tym momencie prosi się jakby o zagranie F-dur. Tak się dzieje zazwyczaj, kiedy zwrotka zmienia się w refren. I tu kolejna uwaga. Po subdominancie naturalne jest zagranie dominanty, czyli w tym przypadku G-dur. Posłuchaj, kończy się zwrotka, gramy C7, zaczyna się refren, gramy F-dur i kończymy refren akordem G-dur. Tutaj kolejna uwaga. Posłuchaj, sam akord G-dur brzmi tu oczywiście sensownie, ale jeżeli zagramy G7, wówczas znowu mamy jakby muzyczną prośbę do powrotu, tym razem do C, czyli do naszej podstawy, do toniki. Brzmi to naturalnie. Jak łatwo zapamiętać te możliwe kombinacje akordów? To się przyda przy tworzeniu autorskiej muzyki, a także przy szukaniu zagranych akordów w jakimś utworze. Tę kombinację toniki, subdominanty i dominanty możemy zagrać w ten sposób. C, F, G. Proponuję jednak zapamiętać inny układ. Oto on. C-dur gramy w ten sposób, potem F i G. To trzy podstawowe akordy. Teraz zapamiętaj kolejne, graficzne jakby kombinacje. Przesuwamy ten akord C o dwa progi do góry, potem jeszcze dwa. A więc poruszamy się w tym rejonie gryfu. Co mamy dwa progi wyżej? Mamy akord A-dur i A-moll. Tutaj mamy D-dur i D-moll.
I jeszcze wyżej H-dur, H-moll i E-dur, później E-moll. Zauważ, że w tej kombinacji masz wszystkie akordy, które można zagrać w tonacji C-dur. Pamiętamy oczywiście o F subdominancie i G dominancie. Dlaczego tłumaczę to i pokazuję w ten sposób? Otóż problem zaczyna się, kiedy utwór jest napisany na przykład w tonacji Es-dur. I tutaj spójrz, po prostu grasz podstawę, akord Es-dur. Tu masz podobnie jak w C subdominantę i dominantę. Będzie to akord As-dur i B-dur. I pozostałe akordy według wcześniej pokazanego systemu. Dwa progi wyżej C-dur, C-moll, F-dur, F-moll i jeszcze dwa progi do góry, D-dur i D-moll i tu G-dur i G-moll. I tak w każdej tonacji. Musisz znać dźwięki na stronie basowej A, ponieważ są one podstawą tonalną. A więc od dołu A, B, H, C, Cis, D, S, E, F, Fis, G, As. Jeszcze jedna uwaga. Jeśli chcesz na przykład skomponować własny utwór, to najczęściej stosowane muzycznie kombinacje akordów wyglądają na przykład tak. C-dur, E-moll, A-moll, A-moll, D-moll, F-dur, G-dur. Lub inaczej C-dur, G-dur, A-moll, A-moll, D-moll, F-dur, G-dur, G7, powrót do toniki. Reasumując, zmieńmy jeszcze raz tonację. Chcesz skomponować utwór w tonacji D-dur, a więc podstawa akord D-dur, Subdominanta G-dur i dominanta A-dur. To trzy podstawowe akordy. I tu według schematu, jaki podałem wcześniej, masz jeszcze w tej tonacji do wyboru H-dur, H-moll, E-dur, E-moll, Cis-dur, Cis-moll, Fis-dur, Fis-moll. Kluczem jest tutaj ten właśnie tak zagrany podstawowy akord. Jeśli chodzi o bogatsze aranżacje, to mamy oczywiście setki innych rozwiązań. Posłuchaj, to jest akord D-dur. Zagramy tu niżej jeden dźwięk, właśnie ten S, zamiast D. Gramy w tym momencie jeden z najpiękniej brzmiących akordów, D7+. To już jest temat na szerszą muzyczną pogawędkę. Jak widzisz, używam profesjonalnego sprzętu do nagłośnienia gitary. Jest to gabarytowo mały wzmacniacz, ale ma dokładnie wszystko, czego oczekuje na przykład street player. Można go używać także w pomieszczeniach. Ma wejście na gitarę, mikrofon, fantastyczne efekty, reverb, pogłos i chorus. Wejście na zewnętrzny głośnik, wejście liniowe, gniazdo na pendrive i kartę pamięci, także możliwą łączność Bluetooth. Solidna obudowa zapewnia najwyższej jakości dźwięk. Akumulator nawet do 5 godzin. Polska firma LDM. Adres strony pod filmem. Naprawdę polecam.